Buduj, walcz, kradnij. Beta. No dobra, sprawdźmy to. Okej, czyli... Ej, dobra, już widzę. Dobra, to czyli to są brainroty, tylko nieoficjalne brainroty. Odbierz postać. Okej, muszę iść teraz tu. Co jest? Co on robi? On idzie się naparzać. Okej, tu jest arena. I co? Oni mają lepsze brainroty, to niesprawiedliwe, dobra. I mój cały czas idzie się naparzać do nich. Dobra, okej, już wszystko rozumiem. Brainroty, ale wszyscy się naparzają. Okej, dobra, a tutaj mamy do kupna, to okej, czyli możemy sobie składać własnego brainrota, jeżeli się nie mylę. I tu mamy różną siłę jego, dobra. Dobra, dawno mnie nie było, oczywiście przepraszam, bo nie było mnie parę miesięcy. Wracam, jak widać. Wracam, wracam. Miejmy nadzieję, że będę długo z wami, bo bardzo was lubię. Po ostatnich filmach bardzo miło mi było, jak czytałem komentarze. Wbijajcie na mojego Discorda, będzie tam całe informacje o filmach, będą nowe informacje oraz będą informacje o konkursach na Robuxy i zapraszam serdecznie, bo już parę osób wygrało parę miesięcy temu, ale oczywiście Robuxy do nich dotarły. Żeby nie było, jestem uczciwy. Teraz tak, musimy podbić ten serwer. Mój Brainrot ma 1200 siły i tu mogę zbudować, czyli tak. Najpierw sobie zakupmy, mamy pieniędzy 63 tysiące, wow, dobra. Ja mogę sobie kupić coś dobrego. Nogę kupimy. Okej, mamy tutaj. Budujemy, okej. Ej, fajnie się buduje, co jest? Patrzcie to. Tu możecie tak sobie budować, czyli na tym ramię weźmiemy za 800. O, noga kolejna. Już mamy dwie nogi, ramię, głowa. A tu kolejne ramię. Mogę dać? Mogę dać, dobra. Głowę, głowę, głowę weźmiemy. Ale to będzie dobry brainrot. Kurczę, przydałby się tułów jakiś lepszy. Ogólnie mamy tułów 109. <gasps> Tułów legendarny. Dobra, a mogę usunąć mu? Bo tu mam ramię. Wyczyść części? Nie. Mogę mu dać ramię? Inne? To było ramię? Nie, to co to było? A, dobra, nieważne. Ale dobra, odbieramy brainrota naszego pierwszego. Dajemy tutaj. Jest słabszy niż ten podstawowy, który dostałem. A gdzie mój ten podstawowy? Halo? Ty, no nie wiem, co się stało. Dobra, zadania. Odbieramy. Z zadań coś. Nie no, ale ten to mi wyszedł brainrocik. Dobra, no to zróbmy to jeszcze raz. Mamy tułów, pyk, dajemy. Dajemy głowę. No, odwal się robimy, tak o. Noga, szybko. Dobra, zdążyłem. Ej, ja mogę tu coś ulepszać? Okej, ja mogę tu wybierać, co ma się pokazywać, czy nie. Sprzedaj części. O, muszę zamknąć, okej. A bo ktoś mi ukradł mojego chyba. Bo miałem je zamknięte. Kurde. Ej, tu jest jakiś lepszy tułów. O nie, gdzie on jest teraz? Dobra, nieważne. Sklep. Nie no dobra, ja jestem jakiś głupi w tej gierce. Nie wiem, co się dzieje w ogóle. Sprzedawać, co to? Coś nacisnąłem. Dobra, jeszcze dwa ramiona. Czyli mamy tu jedno epickie ramię. Tułów, jakiś dobry tułów mi dropnął. Podmieniam. Mogę? Jak mam to zrobić? Mogę go gdzieś tutaj ten? Jak go... O, mogę usunąć tułów? Wyczyść, łatwe budowanie. Co to? O, podmieniło mi. Dobrze. W takim razie jest on gotowy do walki. Yo! Ej, jaki on szybki. Dobra, sprawdźmy, jak se radzi. Dawaj.
Nie no, to za gówniana gierka w ogóle. O, to ja. Jestem słaby po prostu w te gierki. Kolejne zadania mamy jakieś. Graj przez 5 minut, dobra. A co mi to daje, bo w sumie to nawet nie zauważyłem. Pieniądze chyba. O, tułów legendarny. Pyk, dobra, dajemy. Legendarna, ramię legendarne. Co tu jeszcze mogę dać? Rzadkie ramię. Dobra, to możemy dać rzadkie jeszcze. O, nie kupiłem. Nie mam kasy tyle. Ej, może spróbujmy komuś coś ukraść, co? A ja mam tutaj to wszystko pozapisywane. O nie, jaki ja głupi jestem. Okej. Legendarna noga. A, tu możemy naparzać. O, to idziemy zaraz się naparzać. No dobra, okej, czyli jeszcze nam brakuje głowy. Głowa jest. O, epickie ramię, fajnie mieć. A noga jeszcze. Jakaś lepsza noga by się przydała. Możemy sobie odznaczyć. O, same nogi będą teraz. Będzie jakaś lepsza noga niż niezwykła. Proszę! Coś lepszego niż... O, dobra, jest epiczne. Epiczne, nie? Dobra, nie, ja jestem dzisiaj... Muszę się zapisać do logopedy. No i mamy kolejną postać. Pyk. Dobra, za 9 sekund nam się odblokuje, więc zablokujemy i idziemy kraść. Nie no, my tu zaraz będziemy wszystkich rozwalać. Mamy już takie brainroty. Zobaczmy. No nie, jak oni tutaj mają moc 900, ja mam po 1000. Nie, no to ja jestem tutaj królem. 1300 mam. A tutaj ile? O, też 1300, dobra, to sprawdzimy. Nie, no mój to jest giga chad. Moje rozwalają system tutaj, to nie ma co w ogóle. <gasps> Okej, pojawił się jakiś ten legendarny rząd. Musimy zobaczyć. O kurde! I no, nie mogę kupić, nie mogę kupić. No nie! Który to był ten legendarny? Tutaj to jest to? To jest to. Mogę to kupić? Nie mogę za robuxy! No nie. O! Noga! Dobra, mam. Teraz mamy ramię legendarne, tutaj dodamy. Mam tułów. O, ale to będzie gigaczad. Brakuje nam jeszcze ramiona. To tak se zrobimy. Jakieś ramię. O, głowa. Nie mam znowu pieniędzy? No dawajcie mi te pieniądze. Halo. Bijcie się tam brainroty moje. Dawajcie, no bo to głowa mi przeleci. No nie, nie stać mnie. Dobra, to weźmiemy za te 2,5. Lepsze to niż nic. Teraz nam głowa jest potrzebna, czyli zaznaczymy sobie głowa, tylko żeby była. Kurczę, no chyba na legendarną nie ma co czekać, bo i tak mnie nie stać, więc po prostu zrobimy z rzadkiej i odbierzemy sobie go. Chyba zamknąć. No i dobra. 1400. Dobra, nie no, to ja jestem tutaj zaraz królem tego. Co to jest? To jest jakiś legendarny? Co to jest? Okej, to jest jakiś legendarny. Trzeba go zabić, tak? To jest boss! Ma 54 tysiące. Dobra, no to rozwalimy go. Nie no, moje brainroty dadzą radę. Który jestem w tabeli? A, ostatni. Mam 0 rebirthów, dobra. A co potrzebne na rebirth? Na odrodzenie? Potrzebuję pieniądze po prostu, okej. O nie, umarłem. A nie, jednak nie. Dobra, czy mogę tutaj coś komuś ukraść? Każdy ma pozamykane. O, tutaj na...
Nie, naparzamy go. Chodź tutaj. Nie no, ja mu przywalę z tego, nie? Dobra, trzeba zrobić kolejnego brainrota, żeby mieć większe szanse, że go pokonamy ogólnie. Dobrze by było. Czyli tak, w sumie to mam już nogę. Potrzebuję, mam to. Potrzebuję głowę. Na razie tak to wygląda. <gasps> Legendarne ramię. Idealnie, jeszcze jedno. Dobra, dobra, teraz to będzie koks. No chyba, że rzadką głowę mu po prostu dam. Tak zrobimy, dobra. Pyk, odbieramy sobie go. Niech on nam walczy. A my możemy też go naparzać? Ty, ja chyba mogę bić go normalnie. Ty, a ja mogę kogoś brainroty bić? Ty, mogę kogoś brainroty bić. O nie, moja baza została odblokowana. Bo został pokonany przez kogo? Epicki się pojawił jakiś. Ej, to nie moja baza! Szybko, odrodzenie. Co tu, co tu, co to, co to, co to? Legendarne kupuję. Chociaż tyle mi się udało. No kurde. Nie no, jeszcze miałem same głowy zaznaczone, to nie fair. Zobaczymy, co się dzieje na tutaj w sumie. O, jakiś epicki się pojawił, odradzam się. Mamy epicki tułów, do tego sobie weźmiemy. Tego możemy, tego po prostu kupimy. Dobra, już wiem, już ogarniam wszystko. Widać postęp. Tutaj mój pierwszy 800, 1100, 1300, 1400 i 1500. 130 tysięcy mam. Ej, dobra. To możemy trochę się zabawić. A, tu aha! Czemu ja go nie zauważyłem? Tutaj pojawiają się epickie. Do legendarki 50 sekund i do sekretu 2 minuty. Okej, czyli mamy nogę epicką. To składamy najlepszego brainrota, jakiego da się. 29 sekund do legendarki, więc uzbieramy troszeczkę sianka. Noga. 280, kupujemy. I ramię, ramię najlepsze, 25 koła. Dobra, biorę. Jeszcze jedno ramię i będziemy mieć najlepszego brainrota, jakiego się da. Okej, ej, my kontrolujemy centrum. Okej, jesteśmy najlepsi, bo teraz dostałem pieniądze za kontrolowanie centrum. Nice. Dobra, mamy epickie ramię. Teraz to idziemy na wojnę. Ile on będzie miał? 1500. Ej, to w sumie jak z legendarek to tak niezbyt dobrze. Ale jesteśmy najlepsi tutaj. Jeszcze pomożemy, o. Ej, jak ja tu miażdżę tym kijem. Pa, wypitalaj. O, patrz, 2000, o, na hita go mam. Kontroluję centrum. No to wracamy na swoją bazę. Trochę pomogłem tutaj swoim. W sklepie coś mamy? Za 25 koła w sklepie możemy sobie wydropić coś. Okej. Dobra, sprawdźmy to. 25 tysięcy. A gdzie teraz to otworzyć w sumie? A, mam. Dobra. Uwaga, opening. Opening robimy. I co to będzie? Ale gówno. Dobra, sprzedawaj to. Sprzedawaj. 2,5. Legendary. Głowa. Kurde, ale szkoda, że głowa. Kolejna głowa. Legendarka. Ty, ja mogę zrobić... Ej, ja będę mógł zrobić rebirfa. Robimy rebirfa. Będziemy pierwsi mieć rebirfa na tym tutaj. Dobra. Zrobimy sobie jeszcze jeden opening. Tutaj mamy z 2,5 miliona. Tutaj nie ma magazynie, ale mamy za 50 tysięcy. Sprawdźmy, nie? Dobra, sprawdzimy. Czy się to opłaca nam. Otwieramy, uwaga.
Okej, epickie. 1400, dobra, dobra. Nie jest źle. Lecimy. 50 tysięcy, dobra, znowu. Dobra, będziemy tu najlepsi. 1300. Dobra, możemy teraz jeszcze kupić za 25 tysięcy mamy jeszcze. Dobra, kupmy. Okej, coś nam dropło. Epickie, dobra. Ile nam to da? 1300, spoko. I jeszcze jedno sobie kupimy. 25 tysięcy. I mamy jakieś słabe. Ojeju, dobra, sprzedajemy to. Dobra, sprawdźmy, co się dzieje na naszym terenie. Nie, no my jesteśmy najlepsi. Podbiliśmy serwer w 24 minuty. Ogólnie. W 24 minuty podbiłem brainroty. Stworzyłem swoje najlepsze brainroty i podbiłem w 24 minuty. Łatwo? Nie. Ej, co jest? A to nie moja baza, dobra. Kurde, znowu pomyliłem bazę. Tak, możemy dać tułów. Ramię, o, ramię mam jakieś epickie przy sobie, tułów jakiś. To może stwórzmy ostatniego takiego. Jak utrzymamy jeszcze przez chwilę centrum, to uważam, że ten odcinek jest udany i będziemy mogli go zakończyć. Dobra, no to spróbujmy tą chyba niezwykłą. O jest! Już miałem się poddawać. Nie poddawajcie się nigdy. Dobra, dobra, to robimy chyba jednak najlepszego brainrota, jakiego się da. Dobra, mamy kolejną nogę, ale w sumie legendarkę mamy za 30 sekund. To poczekamy na tą legendarkę i spróbujemy stworzyć już takiego najlepszego oficjalnie brainrota. Jest, dobra. Kolejna noga, jeszcze ramię, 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 ramię. Jedno ramię i mamy najlepszego brainrota. I epic, uwaga, legendary, dobra. Oficjalnie chyba to będzie najlepszy. Już widzę, ile to ma, już widzę, ile to ma. 2300! Najlepszy jakiś da. Znaczy może nie wiem, czy się da, ale jeden z lepszych. No i jak widać, no nie muszę nic wam potwierdzać, żeby pokazać wam, że no podbiłem serwer. Podbiłem serwer, mam pół miliona, mogę sobie zrobić rebirfa. Nikt nie ma ze mną szans. Ej! Ukradł mi, ukradł mi. Aha. Dobra, co mi tam? No ukradł takiego słabego, nie? Oficjalnie uważam, że udało nam się, mamy najlepsze brainroty. Dziękuję za oglądanie, naprawdę. Jeżeli dotarłeś do tego momentu, to weź w ogóle napisz na przykład w komentarzu, żeby inni nie wiedzieli, o co chodzi. Weź mordeczko, napisz w komentarzu, jestem z tobą. Kto to napisze, to będzie wiedział, o co chodzi. Zobaczymy, ile osób to napisze. Oczywiście jak chcesz, nie zachęcam, ale nie zachęcam, bo nalegam na danie tutaj łapeczki mi, tak? No bo dobra, nie będę żulił, sorry, dobra. Do następnego odcinka i dziękuję za oglądanie. No nara, nara, nara.